Przed chwilą odpadł tutaj kawałek tynku z tego sufitu. Mało brakło, a spadłoby to na głowę. Cześć, ja jestem Michał, a to jest kanał Przystanek Eksploracja. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy opuszczony biurowiec. Na ten moment nie mam jeszcze pojęcia, co tam mogło być, ale mam nadzieję, że się dowiemy.
Jest to drugie podejście do tego obiektu. Poprzednio był szczelnie zamknięty. Tym razem mieliśmy więcej szczęścia i udało się znaleźć drogę do środka. Budynek znajduje się bardzo blisko funkcjonującego zakładu, dlatego musimy zachowywać się dyskretnie.
Tutaj mamy datę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, więc bardzo możliwe, że gdzieś w okolicach tego roku zakład przestał funkcjonować. Tablica informacyjna, stanowisko lub dział, piętro, pokój. To był kiedyś budynek kopalniany. I wszystko jasne. Nieźle, zobaczcie, tutaj jeszcze jakieś dokumenty leżą. Hm. No to przynajmniej wiemy, że ten budynek należał kiedyś do kopalni. Przedsiębiorstwo geologiczne. Zobaczcie. To prawdopodobnie było pomiary sejsmiczne robione, ale aż tak się nie znam. Ciekawe. Profilowanie elektryczne, przepraszam bardzo. Musicie wybaczyć, że tak cicho mówię, ale obok tego budynku jest istniejący zakład i kręcą się tam ludzie teraz.
Bardzo ciekawy klimat tutaj jest. Kasa. Nieźle, czyli tutaj tak naprawdę górnicy odbierali wypłatę. Zwiedzamy teraz pierwsze piętro. A naczelny inżynier. Miał tutaj pomieszczenie. Pełno szaf. Na ten moment nie widzę, żeby zostały jakieś papiery. Może to i dobrze, że nie ma akt osobowych. Zobaczcie tutaj. Pełno kawałków zastawy. Pewnie porozbijane jakieś talerze albo kubki. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. Co to jest? Jakieś ławki? Ciężko powiedzieć. Tam pewnie są jakieś krzesła. Może jakaś sala konferencyjna tutaj była. Jesteśmy właśnie na drugim piętrze. No tutaj ciekawe miejsce, trzeba przyznać. Wszędzie tutaj woda kapie, bo mamy teraz roztopy po ostatnich intensywnych opadach śniegu. Kartografia tutaj. Czyli bardzo prawdopodobne, że kreślili tutaj jakieś mapy w tym pomieszczeniu. Są stoliki. No ciekawe, puste szafy. Nic w nich nie ma. Tutaj coś ciekawego. Proszę. Drużyna biało-czerwonych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku.
Kolejny pokój. Też same puste szafy. W zasadzie nic się nie ostało. A tutaj na podłodze można zobaczyć, że wszędzie są jakieś dokumenty. Wszędzie są jakieś dokumenty. Kopex Design and Constructs. Miesięcznik naukowo-techniczny Wspólnoty Węgla Kamiennego. Ciekawe. Dział kadr. Czyli już wiemy, że tutaj był budynek biurowy kopalni. Bardzo dużo tutaj było pomieszczeń. dwieście osiem numer. Hala maszyn. dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. No, czyli mamy już tak gdzieś orientacyjną datę zamknięcia tego, tego obiektu.